Siemaneczko widzowie, z tej strony Nagielowski i witam was w kolejnym odcinku z Zombie War cztery Dead War. Jak w tamtym odcinku pamiętacie, z-, udało nam się zniszczyć kolejną piekielną wieżę w planetarium. I teraz przechodzimy do kolejnego rozdziału, czyli Zgniłe Wybrzeże. Zgniłe Wybrzeże. O, proszę, pokazuję. Zgniłe Wybrzeże. I tutaj mamy pierwszy rozdział, budynek ruchu oporu i będziemy mieć tutaj... No, za, viva, o, viva la res, resistance. <laughs> Zabij dwadzieścia zombie za pomocą min. Aż mi się przypomina takie D L C, D L C z Heist of Iron. E, le, de, Resistance. Kurde, to, to trochę daje takich tam plusów i w ogóle. Ale ja jeszcze tego nie grałem. Ale dobra, mniejsza z tym z Ironem. Może jak będziecie, zostawicie mi pod tym odcinkiem, o, powiedzmy, nie wiem, dziesięć łapek w górę albo ileś. Nie wiem, zobaczę jak będziecie chcieli. To postaram się i możecie mi napisać w komentarzu też, jaki chcecie może, czy chcecie, żebym z Heist of Irona coś nagrał. To specjalnie dla was nagram. No na moim kanale znajduje się, jak poszukacie, to znajdziecie jeden odcinek z Heist of Iron z Austro-Węgier. Jak zaczynałem grać w Austro-Węgry. No dobra. No to nie przedłużając, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, kliknięciu przycisku subskrybuj i kliknięciu dzwoneczek, by być na bieżąco. Więc zapraszam do oglądania. No dobra, no to tutaj klikamy kontynuuj. A, tu mam już mistrzostwo. Grałem sobie poza odcinkiem trochę takimi tu broniami, jak widzicie, tu mam ulepszenia trochę porobione. Ale muszę jeszcze trochę nimi pograć, by mieć, no, yy, zrobione tak na full. Bo teraz to ja nic nie, bo to, to są wyzwaniami robione, to więc no wiecie. A prawdopodobnie to sobie może tu będę Garandem grał jeszcze, tak prawdopodobnie. No dałem sobie na większy magazynek już nie na ulepszenie. I w ogóle tutaj o. Mamy tu jeszcze głowę, głowę, nie, G W H czterdzieści trzy. I też taki o, ale będę musiał na pewno trochę pograć, by... No. O, tutaj też sobie mógłbym taki kupić. Jakie to ma ulepszenia? I to ma boskie strzały. O kurde, dobra, tego się nie spodziewałem. No ale nie wiem, dobra. Przestanę się chwilowo zadowalać tym, co tu jest. Po prostu mam broń taką, jaką mam. A się skórki. Pokażę żółtą. Jakoś mi nie pasuje ta żółta. A biała? O, biała trochę lepiej. O, czarna to po prostu w takim klimacie nocnym to, to tak nie będzie widoczna. Ale wolę zostać tak, jaki jest karabin. Tu się będziemy, tu sobie będziemy po prostu dawać, o. Bo gdzie ja jeszcze muszę na pistolecie na pewno jeszcze tam muszę podblokowywać sobie tutaj, o, żeby mieć mistrzostwo. A potem będziemy coś co może grać, bo będę sobie tu pro... O, tu jeszcze poulepszałem e, amunicję to pistoletu na full, to pewnie wiecie, tu jeszcze muszę porobić. No już niewiele mam. Dobra. Nie przedłużając, wchodzimy do gry. Ja się roz... O, dobra.
Chciałem powiedzieć, że wyciszę, ale pomyślę, dobra, tu jeszcze z wami pogadam. Dobra. Mi się podoba, że to się szybko ładuje to. Dobra, i się wyciszam.
Schweiger's alive, but in a place worse than we can imagine. We need the intel he's gathering while he's still around to send it. Another Hell Tower has opened on the Ligurian coast, and we've mobilized the science team to make contact with him. But it may not be enough. Get in there and make sure we get that intel.
No to już wiemy, co mamy robić. Genoa. O, już wojna trwa, wojna trwa w najlepsze. O. O. Dobra, o, to już ostrzeliwują, więc... Nie, no, dobrze się trzymają nawet. I coś trafiają. Ale my tu jesteśmy, więc no. Ładny headshot. Dobra, jesteśmy.
To make contact with Schweiger, we need to find the radio mast. Head for the compound on the other side of the mountain. The soldiers there will know the way.
Hey, I know you.
O, save.
You are from that squad.
Dobra. Nie powinienem tego może tu robić, ale dobra.
That must mean you are here to take care of the hell. Better you than me.
O, granaty. I lalka. Nie płacz, te granaty są moje. Czekajcie. Jesteśmy? Kurde. Kurde, bele. Rozdapałem se trupa na nodze teraz i mi krew leci. No w sumie zombie może nie wyczują. Mam taką nadzieję. Kurde, nie poczułem. Dobra, o. O, mam, odblokowałem uczony. Dobra. Yy, szkoda, że nie mam chusteczki jakiejś przy sobie. A, trudno. Najwyżej sobie zakrwawię skarpetkę, którą i tak mam do wyrzucenia. Dobra, co tu jeszcze mamy? Weźmy sobie jeszcze zapalający jeden. O, tam, i chyba domyślam, że tam jest piekielna wieża. No nie dziwota. Na niby mamy wielki pentagram. Dobra. To chodźmy już tutaj. O, tu też coś mamy. Mina talerzowa.
If you're hoping to get to the compound, you're out of luck. The cave-in's blocked the way. We sent Fabian out to blow up the blockage, but he never come back.
Dobra.
If you think you can finish the job, the explosives should still be up there with his body.
O, to pewnie go. Dobra. W jego ciele.
But I warn you, it's hell out there.
O, się zapiekło. No, właśnie widzimy.
Tu, dobra, tu bohater... Dobra, już widzę, że na mnie ruszają. Dobra. To mi z wezwaniem z tą piłą, to, to znaczy miną. O, już mi się tu nabijało poziom, o. No ładnie. Spokojnie celuj się tam gdzieś dalej. A tu co to jest? Może tu? Ciekawe, co tu jest. Uj, co to? Nic nie widzę. A. A, pyk, pyk. A, stąd cwaniaki wylazły. O, coś tu jakby jest, to też jakby strzelają. O, nietoperze. O, mamy kolejny kom-, mamy już tu komiks. Pie-, pierwsze wydanie, oj ładnie. Dobra. Chodźmy stąd. Dobra, chodźmy. Wiem, że tu jeszcze gdzieś jest rę-, ręka tutaj. Dobra, sorry, biorę karabin. I ta ręka jest dość... O, właśnie. Kurde. No i o, eksterminator. Bo chciałem sobie, żeby te profity porobić na kolejny poziom. Skąd to? Dobra. Nie wiem, za, za pomocą min, to nie wiem. Dobra, chodźmy może na początek. Tak jak wskazują, tutaj o, przez tę jaskinię. Potem jak... Dobra, użyjmy sobie jednego granatu. E. Wow. Dobra. Chyba miałem wybuchowy nabój. Uzupełnijmy sobie. Dobra. Tu idzie. Pokaże mi jakby iść tam w górę. Nie, albo, albo po prostu wzdłuż tego ala kabla. A nie. Tu jest właśnie. To gdzieś tam mi każe iść. To czekaj, jak ja mam tam wejść? Czyli może da się spiąć tu? Nie, nie sądzę. Gdzieś muszę to obejść. Chyba tędy właśnie. A no, chyba ta. O, czyli to dobrze byłem. O, i są ładunki. Dobra, to chodźmy tymi, z tymi ładunkami. A biegiem, ale mamy sprint, na staminy mamy w ogóle. Dobra, teraz do detonatora.
Dobra. O, tu jest wieżyczka nawet. Dobra, weźmy miny talerzowe.
Oh, a gun turret.
To mam pomysł. Skąd oni tak idą? To dobra. Minę rozstawimy sobie tutaj. Dobra, oni się już sami powinni wykończyć. A jeszcze jedną minę sobie rozstawmy tu. Jakby tu prze-, jakby gdzieś przeszli tędy. Takie podwójne zabezpieczenie. Dobra. Interakcji. A, i ten ląd tu idzie to. O kurde, tutaj jeszcze. Gdzie ten ląd? No dwóch skosiło, nie powiem. O, tu ktoś wstaje. Tu jeszcze jest moja pułapka. Właśnie czekam, aż oni tu podejdą sobie bliżej. No, ale tu jeszcze... O, dziękuję chłopaki. Pyk. No. Trzech, kurwa, bo wszedł ten i detonował to. Dobra, tu już można z tego działka bić. A tam to już chyba dochodzi. No, do... o, już. No i ładnie detonacja. Dotrzyj do budynku ruchu oporu. Dobra, to chodźmy. To jest dopiero początek jakby tej misji. Dobra, nie, nie będę już zdeptywał tych typów. Dobra, chodźmy. Dobra.
Look at that.
E.
Pretty as a picture. Apart from all the dead fellows.
Ale widzę, że się tam trzymają. Nie wiem, czy ta się yy, za, zalicza ta mina. Dobra. Weźmy jedną. Ku ruchu oporu. Dobra, chodźmy tu. Granat. Hop!
Grenade!
A tamtych to sobie poradźmy prądem. Jeżeli ich jest. Dobra, jak mamy wykorzystać minę, to już teraz.
Czyli to one, oni muszą w to wejść? A, o kurde. Czyli ona tak działa, ona po prostu podskakuje w górę. Ale się chyba nie zalicza. Dobra, przejdźmy między tymi. Dobra, pound. A tu co to? O kurde. O, jest ten do ulepszeń. Biorę. Kurde, potrzebowałbym tej miny. A nie, zaliczyło, dobra. Kurde. Jakbym mógł wrócić. Czyli spróbujmy, może się uda wrócić. A da się wrócić, nie no, a nie, dobra. Licha nadzieja to była. Kurde, trudno. Dobra, trudno. No to rzućmy granat.
Ah, straight down.
A ciebie załatwimy tak. Pyk, pyk. No i leżeć.
The giant is down.
Oba, dawaj amunicję. Przeładujmy. O nie, tu nie żyje. O, oni ledwo co żyją. Do kogo jeszcze strzelają? Co?
Ah, you must be the reinforcements we requested. About time. Grab your weapons and get in position. Quick now.
Ah! Love to lend a hand, old bean, but first we need to find that radio mast.
No time for that. The horde's almost here. Look, if you help repel the enemy, then I'll show you the way to the radio mast, okay?
Czekaj, jeszcze. No. O, o kurde, ale fortyfikacje. Przygotuj się na naciągającą hordę, dobra. Uruchommy generator. Po prostu włączajmy te pułapki w ogóle wszystko. Działko jest na środku, potrzebuję jakichś min. O nie, weszłem w wodę. O, tu jest jeszcze generator. A gdzieś jeszcze? Tutaj. Gdzie możemy, to włączajmy ten płot pod napięciem. Ja poszukuję jakichś min czy coś. Dobra. Mamy coś innego niż mina. Dobra, cofajmy się. Kurde, nic. Dobra, może tu gdzieś będzie jakieś miny czy coś. Aj, jakbym wiedział, że tamte też działają, to bym wyrzucił jeden granat. O nie.
Here they come! To arms, lads, to arms!
Dobra, możemy, bierzemy. Chroń kompleks. Mówisz, że masz.
A Gun turret. Oh, you
Przyda się na sto procent. Idą. Dobra, strzelamy. Jezu, ile ich jedzie tu. Dobra, włączmy to. Oj, się smażają ładnie.
There's suicider.
Co? Suidę.
Ah, giant.
Gdzie? O kurde. Dobra, siadam działko. Kurde, dupa. Schodź z tego dzia... Schodź stąd. Dobra, wdarli się tutaj, już trudno. Się rzekło. Palcie się. A tu? Tu generator jeszcze ładnie chodzi. Ale dobra, czekajcie. Mina. Kurde, ile, skąd ich tu tyle? A, jeszcze z wody wyłażą. I stąd jeszcze przychodzą. No będę chronił kompleks, tylko ja się muszę cofnąć, bo chcę tą minę jakby podsadzić, żeby oni w nią weszli. Dobra, to tu ją podsadzimy.
Planting mine.
Dobra. Dobra, cię tako. Dobra, ładnie. Dobra, ci to z hełmu to ściągnę.
Now, on your L S zombies.
Dobra. Idą tutaj w kolejnym kierunku. Zostawmy tu drugą minę. O, o, idzie ich jeszcze więcej.
Not today, Odin.
Kurde. Po co za blisko? Nie bójcie żaby. No chyba. O. Dobra, zwalniamy czas. Patrzcie, jak teraz włącza się skill Johna Wicka. Tylko że bez pistoletów oczywiście.
I'll draw right.
Dobra. Osłaniajcie tam mnie trochę. O, ja zrobiłem wyzwanie. That's easy. Dobra, robimy to zabójstwo. Będzie najszybciej, pozbędziemy się tego olbrzyma. Najszybciej. O ty. Pysk. To już? Ej, wszyscy są... Dwaj żyją? Dwaj żyją. Oni nie... O Jezu, gunner, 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 gunner.
Bloody zombies!
Ła, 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 ła.
Dobra, leży, leży na ziemi. I w pysk.
We did it, and we're still alive. Well, most of us.
No.
But it would have been a lot worse if you hadn't been here. Let me unlock the safe room. I'll point you towards the radio mast.
Radio masz. Dobra. A i powiem, powiem szcz- o, co to są? Toksyczne beczki jakieś widzę. Dziwne, zaznaczy mi się na czerwono. Jak na nie patrzę. Dobra. Zoba- weźmy sobie jeszcze ammo trochę. Odregenerujmy. No, pobroń- obroniłem to, co mogłem. Tylko że nie zauważyłem tego kamikadze, co podbiegł tu za blisko. Ale wszystko zrobiliśmy na fulla. Dobra, to chodźmy do schronienia. Pistoletu nawet nie wyciągałem. Dobra, to od tamtej strony. Dobra, to zużyjmy sobie aptekę już tu. Bo i tak sobie podniesiemy, o właśnie następną. Dobra, a zobaczmy jeszcze, co tu będzie. O, kolejny członkowce, dobra. To wchodzimy do bunkra. Uff. Zobaczmy, jest ładnie. No, mistrzostwa nie ma, ale dobra. O, ładnie wszystko. Wyższa ranga łowca. O, łowcy już jest. No dobra. To, ym, no to widzowie, na ten moment to ja wam dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że wam się podobają moje odcinki z, z Dead War'a. No i, i też z część z teksańskiej masakry. Mam nadzieję, że będziecie chcieli więcej tych odcinków i no. Więc do, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i kliknięciu dzwoneczka, sub, dzwoneczka subskrypcją. I dziękuję wam za oglądanie. Jeszcze raz, cześć.